In the rhyme tone, jumping the cyclone, S C O L E S, yes I know. The red beam, back seat, pack red beam, put 'em up. Uh, you pluck the best seed, keep it moving, it's on now. Making it bump loud, shaking the buck wild, breaking the punk style, faking the funk pound, duck, watch the pump, what now? Watch the battleship get sunk down.
Elo, witam Was, to jest kolejny odcinek serii Saints Row the Third, the Third, the kurwa trójeczka. Zdalnie będzie dalej, skończyłem tą misję. Złamanej łagi czy lagi? Ale jak to daleko? osiem do sześć, dobra. Nie to. To... Jezu. Bullshit. Garaż. Garaż. Lagi. Oczywiście wiadomo, że kajak. Crusader. A, O P. Hehe, A S P. Criminal. Dobra, no i Bloody Cannons. Oczywiście, standardowo, jedziemy. No i to jest porządna muzyka, tego można słuchać. Jezu! Nim zakręciło. Czemu oni do mnie strzelają? Ja nic nie zrobiłem. Dobra, zrobiłem już. Tyle im, ale coś przeciwko prawu. Siadaj. Wsteczny. Oczywiście na początek. No. Wiecie co. <coughs> No, standard. Trzeba zawsze coś wpierdolić. Było blisko, ale ja jestem dobry w unikaniu. Ja mam dobre dodge. O, z dupy dostałem. What the fuck, to nie rakietami do mnie strzelają już? Never mind. Nie strzelajcie do mnie, Jezu, czy ja coś zrobiłem? Ja się to was zabiję. <clears throat> Na razie mi się nie chce. O.
All right, I'm done fucking around. I want Killbane.
Tak?
You want to hurt Killbane? You gotta hurt his reputation.
Dobra.
So
What, we humiliate him?
Can't we just kill the bastard?
<laughs> No niestety.
Take Killbane's mask and all that's left is Eddie Pryor. It's worse than killing him.
I don't know, this is more Angel's thing.
O właśnie.
Killbane would never agree to fight Angel.
He's more scared of Angel than me.
Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous.
Uuu.
Relax. You don't look hot in a Speedo.
Zawsze wyglądam zajebiście. Nawet w obcisłych gatkach. What the, the, the,
Which?
The R C gun.
the, the, the.
You'll need it to take control of the Luchador's vehicles.
Can't we just shoot them?
These are supposed to look like accidents, remember?
Is it gonna work from up here?
Dobra.
Mm.
Wonderful.
Is Killbane really that afraid of you?
Cudownie.
Knows I'm better than him.
And you think he'll fight me?
If there's no more contenders, he'll have to.
I say we just kill him.
Oczywiście.
Easier? Yes. But nothing worth doing is easy. When you raise Killbane's mask to the screaming crowd, you'll know you made the right choice.
Tak.
If you say so.
Jak to działa w ogóle? What the fuck? O, ta muzyka.
That's right, folks. Get those hepatitis vaccines updated because the blood will be flying soon at Murder Ball thirty-one.
To mnie gdzieś nacelować.
Right you are, Zach, and who better to announce the official lineup than the champion himself, Killbane?
Kurwa, jak ten kiedyś trafię, to będzie... Nie powiem co, ale to będzie cud nad Wisłą.
You know, opponents have been arriving from all over to face their fears and meet the architect of their demise.
Macie Wisłę? Szukamy cudu.
So stay tuned as the press conference will be coming to you live from the Three-Top Casino within the hour.
Dawać mi samochód. Czekam na cud. Bo już jest Wisła. Za daleko jeszcze będziemy od Wisły. Jezus, co za głupia gadka. Tu... Tu zląduj. Albo tu. Ten kij gdzie, ale zląduj. Są kable. Garze. No ląduj!
That luchador heading towards the car is the Mad Mangler, Little Robert.
Mad Mangler. Do I need to be worried he'll send me back in a box?
Jak to działa? O, tak.
Uh, actually, he's pretty laid back.
Throw me a bone at least.
Ehe. Dobra. No przejdź, przechodź, no próbuję. Cieszę się. Który są opętany. Przejedź, przejedź tego typa i tego, i tego. No wiem. Dopiero. Myślałem, że dopiero jej początek. Jeżdżę okrężnymi drogami. Zostaw mnie. Patrz, jak są fajne skróty. Wy tych skrótów w ogóle nie znacie, no hopie. Co nam się traci? Oj, nie, nie, nie. Co? Faj. To mam zatankować? Czy co mam zrobić, bo nie wiem. Znowu przejechać ludziów. Co mam wysiąść? A, rozbić dystrybutor benzyny. To nie. To może być trochę trudne, ale ja umiem wszystko. Nie. Cio, to trzeba dać porządny rozpęd. I bum! Co jest? Aha, ja się mam rozbić. Uważaj! O właśnie, o to mi chodziło.
Still too bad for you kids.
Trochę to było trudne, ale szło.
Who's next?
Przystań. Tłuczek Johnson powinien być na swojej łodzi.
Surrounded by baby seals?
Dobrze. Mamy foki? No nie, no to był żart. Nie no, na serio jest na łodzi. Cio.
Breaking news.
Minutes ago, Mad Mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming Murder Brawl
Został w środku jako dzika masakra rzuceniem przejeżdżonego samochodu. Jego ciało jest obecnie...
in what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre.
Obecnie...
His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended at a dead end.
Wyciągane z płonącego wraku, a jego kariera utknęła w martwym punkcie. Ha, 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 ha. Taki żart.
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
This is Jane Valderrama. Jane Valderrama i nasze wiadomości.
This thing's pretty fun, Kinsey.
Got bored one night and threw it together.
Uh, you need to get laid.
Electronics are good for that too.
I didn't hear that.
Też elektronika, jak ci elektronika ma bzyknąć, to jest chyba trudne, bo kable mogą porazić prądem. On to wylewa jakąś wodę, czy tam coś, nie wiem. Jest i łódź! Ale trochę jeszcze kawałeczek do tamtej przystani. O, jest i łódź, te, czy tam te małe foczki, jak się to nazywało? Nic nie widać. Yy... Oho.
This boat's defective. I want my money back.
Wejdź na krzywy ryj na imprezę na plaży. Dobra. Jedziemy na krzywy ryj. Czemu sygnał się zwiększa, powinien się chyba zmniejsza, nie? Właśnie. Nie, no. I wjazd na chatę. Bum.
They promised me
Boats.
Uhu.
Dangerous things.
Not as dangerous as helicopters. Trash Can Teddy
Śmieciowy Teddy odbywa powietrzną podróż nad miastem.
Skytour.
Know your enemy.
Poznaj siebie. Ha, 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 ha. Dobra, to poznamy siebie, jak i wroga. osiemset metrów. Znowu.
More breaking news.
Z wodą, kiedy dwie łodzie ze Steelport jedna po drugiej otoczyły stronę, powodując śmierć kierowców.
Blood has jumped the water at Steelport as two boats lost control within minutes of each other, resulting in the deaths of the drivers, of the boaters, and partygoers on a nearby pier.
Innych użytkowników łodzi wyczuł na błyskim nabrzeżu. Czy mieli się do czynienia z wyjątkowym nieudanym popisem kaskaderskim? Czy też...
Is boating stars gone horribly wrong, or is death smoothing out lingo in his design?
Czy może śmierć usunęła drobną usterkę ze swojego planu? To była Jane Valderrama. Gdzie masz tego helikoptera? Tylko, że on się porusza.
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
A, trafiłem. Zderz się z helikopterem. Hehe. Muszę na odpowiedniej wysokości być. A chyba, że on sobie w miejscu, to mogę się z nim zderzyć. Ale on się przemieszcza. To gdzie... No, a ja...
Pull the vehicle back before it's out of range of your controller.
No co ty? Ale on się odsuwa.
Did he just jump out?
No, that was the pilot. Trash Can must be flying now.
Don't lose him.
I won't.
Dawaj. Bohu! Nie trafiłem na niego, ale... Ale się rozbiłem.
That's done. There any more?
I've saved the worst for last.
El Presidente.
Dente.
Why?
He's reached out to
Pochronę, boję się, że killbane spróbuje go zabić, zanim dojdzie do walki.
Killbane will try to kill him before the match.
He's half right.
Time to take over a tank. I think Stag's about to cause an accident.
Wypadek, hehe. Lubię wypadki. No bo. Seria afery przemytnicze z roku, kiedy kolejna usterka maniczna powiedziała dziś nad miastem do śmiertelnej katastrofy śmigłowcowej.
This just in. Call at seven as yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash.
Chociaż Report mam dla was radę. Natychmiast jedźcie na pobocze to. Bla bla bla.
Citizens of Steelport, a word of advice. Pull over now. This is Jane Valderrama with a breaking news report.
Jezu. O, nie trafiłem. No, kurde. Dobra, sam wybuchłem. Aha. Czyli ja nie mogę jednak wybuchnąć. On tam ucieka.
My face, your face, your face.
Bomba combo! Już starczy? Czy jeszcze? Czemu jeszcze? Co mam zrobić? No, nie mam nic zrobić, ale już tu kolejny czołg przejmuję. Hehe. Czołg. Czołg is O P. Czy będzie dzisiaj walka z Killbane'em? Nie wiem, jeśli ona będzie zaraz, to tak. Jeśli będzie za jakieś dziesięć minut, to nie bardzo. To jak trochę ta walka potrwa, to zostawimy na kolejny odcinek. Ale zobaczymy. Może będzie. Może nie będzie.
Ladies and gentlemen, the Stillwater Butcher has graced us with their presence.
Jednak chyba będzie.
You want to fight the best? You fight me.
The best.
Słaja Boga, pająka nurtowania w Tijuanie.
Is being
Będzie do mistrza świata trzynaście razy jednej nocy. By najlepszym wygrać walkę do ostatniego stojącego z dwiema złamanymi nogami. Uwierz, Mike Ikariusie.
defending his world title thirteen times in one night.
Lecisz za blisko słońca!
The best is winning a last man standing match with two broken legs! Trust me, little Icarus, you're flying too close to the sun.
Oh my God, quit being a bitch and put your mask up.
If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you.
Cieszę się. Chodząca apokalipsa. Fajnie. Se nazwę wymyślił. Ale mnie to nie przestraszy. Ja tam jestem lepszy od niego. Co teraz? Po co mi rakietnica w ręce? Pomoc trójce. O, od razu. Wreszcie coś porządnego. Fast travel tak zwany. Tam teleport. No, cześć Angel.
Okay, so why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. Can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
Znowu! No tak tego nie lubię. To jest w każdym odcinku, że muszę... No, niszczyć ludzi.
So what's the plan here?
We tear this place apart until someone who knows My master shows up.
Like who?
This is close enough.
Whatever you say, mate.
Będę z tego bił, ja będę z tego. Aaaa! Combo. Sorry, Angel. Wombo combo. Jeszcze na automaty. No to rozpierdzielamy! To w ogóle wybucha? No, przyszły ogary. To się robi tak, patrz.
Never fight your betters.
Dużo widzę, nie? Gdzie jestem? Jezu. Gdzie jestem? A, tu. Bom! Zabiłem go! Aha. Zabiłem specjalistę dwoma strzałami czy trzema.
Good.
Myślisz, że uciekniesz? Nie uciekniesz. Dobra. Strzelałem do mnie. Patrz, jak się ogary skampiły na górze. Ty jeszcze żyjesz. Się nie trafiam. Głowa! Głowa!
Your skill's improving.
Głowa! Coś jeszcze? Dobra. Przeładuj może, czekaj, skocz na górę, jak będzie szło. Już na górę wejść? Nie da się. Kurde. Głowa, haha. Dajcie mi jakiś porządny, o, ten karabin może być. No cześć. Dawaj, strzał w głowę był. Czy wybuchnę z tymi automatami? Nie, no tak myślałem. Czekaj, rozpierdzielimy tą budę, tak na poważnie. Że to nie ma zamiaru wybuchnąć. Ale dobra. Ty tu dostaniesz po głowie. Ty też trochę po głowie. Trochę automatów rozwalimy. Co to za giel? Giel, giel, giel. Gdzie jest ten giel tu? Oho. Czemu to leci w każdą stronę? Dobra. Teraz jeszcze pójdziemy to rozwalić. A dokładnie rozpierdolić! Ile wlezie. Tu się Angel, bo to za chwilę wiesz, może nie wiem, co się z tym stać. Może czasami za chwilę amunicji braknie.
I'm a badass.
Posłuchaj kierownika.
There! That's the casino manager.
Let's have us a little chat then.
Jak to się wyrzuca? Może Q, może G? Nie. Cześć, mogę w ciebie strzelić? O! Łodzia!
What are you doing in my casino?
Where is Killbane keeping my mask?
Panie, ten stoi do niego plecami, do niego gada. <laughs>
Behind the telecages.
Dobra, zostawimy go.
If you knew he kept your mask, why didn't you look for it earlier?
He broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it back.
What changed?
Meeting the Saints.
Tu, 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 dawaj za mną. Wiem gdzie to jest, tu jest taki safe. O, patrz, tu. I tu jest twoja maska! Angel.
Here it is.
Is this the real deal?
I know every curve, every color, every mark on this mask.
Then put that thing on and let's go.
Cieszę się. Szybko załóż.
Angel de la Muerte is reborn!
It's reborn! Cieszę się. Już piętnaście minut filmików myśl...
Get our asses out of here. Not yet. It's time to send Killbane a message. Start with those statues.
A, sytuacki.
Fine with me.
Zostaw mnie. A, zginąłeś. Jezu. Kto do mnie strzelał? A to ty. Te! Zostaw Angela. Zabij go sobie. Posągi trzyma, muszę tylko sześć, no dobra. Najbliższy jest tutaj na górze, tak? No to lecimy na górę! I odcinek z Killbane'em, że będzie w innym odcinku. Wiem. Bom, hehe, jeden. I'm coming! Stage two, I'm coming. Tu na dole coś jest. Tutaj biegnij, tak, tu, o, patrz. Nie o to chodziło, ale dobra. Mamy dwa. Tu gdzieś jest trzecia, tam na górze. Nie chcę się na górę biegnąć. Jezu! Rakietkami do mnie strzelają, czy ich pogięło? Ja do nich rakietkami nie strzelam. Zostaw mnie, świnio, Jezu, będę cię bił. Rok, może dwa. Wybuchło, cześć. Wybuchło. Jeszcze jeden. Tam coś jest ciekawego. Przeładuj! I wbijamy się na chatę. Łodzia! Łodzia! Patrz. Headshot!
Clear out the rest, then we're done here.
Mam wiedziałem, że muszę ich rozwalić. Wiedziałem, że muszę rozwalić tych luchadores zasranych. Bo ja go zabiję i tak go będę musiał zabić. Aha, zabiłem. Zgon! Nie. Je. Proszę pana, pan jeszcze żyje? Jak to jest możliwe? Angel plecy! Proszę pana, tu mam plecy.
Przeładujesz to dzisiaj? Jezu, rzucił czymś we mnie. Spadłem, czy co? Zablokowałem się. Przeładowywuj! Tak fastem. Angel, ty się widzę nim zajmiesz. Ja sobie do niego postrzelam. What the fuck, skacz, spacja! Dobra, nie uda mi się. Pochedzie, pojedzie, pojedzie jeszcze! Nie boję się ciebie. Haha, wykończ brutala. Czyżby granat? Granat, pysk. Bum! He, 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 headshot! To do mnie strzela. Gdzie jest ten specjalista? Tu jest. Skończ mnie bić, Jezu, no, dziękuję. Idź mi stąd. W ogóle biję, to więcej nic damage'a nie bije. Tym będę was tłukł, kopie, dużo łatwiejsze. Dużo szansa, że kogoś zabiję. Jest tam ktoś jeszcze? Nie ma, tam są. A z biegu? Bum, dosiad, hehe. Jak mu dojebał. Sorry, jak cię będę bił, ale ja ich biję z penetratora trzy tysiące. Uuu, jak to fajnie lata. What the hell? Z nimi na ręce się bić? Nie boję się. Nie boję się was. Im więcej wam biję... Fuck. Więcej wam biję z rąk niż z karabinu. Brakuje trochę H P. Angel, odsuń się, bo się palisz. Ja zresztą też trochę. Ej, no ale uciekaj! Wiem, że się palisz. I na to nie poradzę. To wybucha w ogóle? To w ogóle wybucha, czy jak to działa? Bo nie wiem, jak to działa. No, już wiem, jak to wybucha. Znaczy wiem, jak to działa. Jezu. Ładuj mu po headzie, że mu i tak nic nie robię. Robię to po mojemu. No, ty, no ale uciekaj stąd, gościu! Patrz, będzie w tym płonął pół godziny. Przecież sam się zabije. Ale okej. Dobra. Zabiłem go! Czy tamten?
Ładuj, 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 ładuj. Zabiłem! O, dobra. Jeszcze jeden coś jest. Tam jeszcze jest jakiś łombo combo. No jeden z brutali, jak znam życie.
Any other assholes need put down?
Koniec! Koniec! The end! Misji? Odcinka też! No, mamy koniec wszystkiego. Tak przynajmniej się wydaje. Tak, łamać trojce! No, tak więc dzisiaj jest którego? dwudziestego ósmego, tak? Czyli siódmego czy ósmego? siódmego kwietnia, kwietnia, kurwa. Marca. Yy, co? siódmego kwietnia, marca? <laughs> Mogę to kupić? To jest moja chata? Nie, dobra. Yy, idziemy się bić z Bordonia trzydzieści jeden, czyli z Killbane'em na żywo. Wybierasz nowe pojazdy, bla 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 bla. Tu jeszcze tu była kasa. Tak więc dziękuję za tego materiału. Proszę o postawienie komentarza w górę. Kto trzymaj ten film do ulubionych, kto nie subskrybował mojego kanału, to zaraz. I to by było na tyle. Tak więc narka wszystkim. Cześć!